Dar Pomorza to przede wszystkim symbol, symbol odradzającej się Polski morskiej w tym bardzo trudnym czasie, kiedy Polska nie miała kadr morskich, kiedy żaglowiec Lwów trzeba było zastąpić nowym statkiem. Udało się dzięki no, ogromnemu wysiłkowi społeczeństwa polskiego zakupić, zakupić z rąk Francji ten zbudowany w Niemczech statek, Białą Fregatę. Narodowe Muzeum Morskie dba o ten statek, jest to jeden z naszych oddziałów, najchętniej odwiedzany. Natomiast dziewięćdziesiąt lat temu równo odbyła się niesamowita uroczystość podniesienia pierwszy raz polskiej bandery właśnie na tym zakupionym przez polskie społeczeństwo i wyremontowanym statku. W związku z tym była to uroczystość rangi państwowej. Ojcem chrzestnym był Eugeniusz Kwiatkowski. Było tutaj naprawdę bardzo duże zainteresowanie tym wydarzeniem. Dar Pomorza stał na redzie, goście byli wożeni motorówkami, po całej ceremonii odbył się nawet symboliczny krótki rejs. Dzisiaj nie możemy tego wszystkiego oczywiście uczynić, natomiast chcieliśmy jak najlepiej potrafimy zaprosić gości, ludzi morza, przedstawicieli firm związanych z gospodarką morską, marynarkę wojenną, naszych przyjaciół muzealników, na to, żeby razem świętować i właśnie opowiadać o tym, że jesteśmy dumni, iż Dar Pomorza, <laughs> stujedenastolatek, tak naprawdę jest w świetnej formie po zeszłorocznym remoncie. Możemy cieszyć się tym, że znowu ta właśnie piękna nowa biało-czerwona bandera powiewa na rufie. I dlatego wydaje nam się, że, że warto podkreślić, iż ta uroczystość jest niezwykła. Może doczekamy stulecia podniesienia za dziesięć lat tejże polskiej bandery. No i cieszymy się, że możemy być wciąż otwarci, szczególnie w tym roku dla turystów, a że współpracujemy z miastem Gdynia. Jest nam bardzo miło, że miasto nas tutaj wspiera w tych naszych wysiłkach. Dzięki miastu też remontowane są pomieszczenia na Darze Pomorza co roku. Jest masa aktywności, które wspólnie tutaj robimy na tym statku, na tej pięknej jednostce. No i zapraszamy do zwiedzania.
Jestem dumny, że mogę być tutaj kapitanem, jednocześnie kierownikiem Daru Pomorza. Ja odpowiadam za prezentację tego statku, za konserwację, za zwiedzanie, można za bezpieczeństwo, za wszystko, za organizację pracy. No jestem niezmiernie i zadowolony i dumny, bo na tym statku zaczynałem moje pierwsze kroki marynarskie. Tu byłem na kandydatce, tu nauczyłem się w pracy w zespole, tu nauczyłem się odpowiedzialności.
Dar cieszy się niesłabnącą e, popularnością. E, W styczniu, w lutym już otrzymujemy telefony z zapytaniem, czy dany termin jest wolny. Ludzie już wtedy rezerwują sobie wycieczki, planują sobie, o jakiej godzinie się pojawić, czy to ma być grupa, czy indywidualne zwiedzanie. Na Darze Pomorza udostępniane są wnętrza, które były zajmowane przez załogę. Na dzień dobry zwiedzamy miejsca, w którym studenci spali, jedli i odpoczywali. Potem przechodzi się przez maszynownię, która pięknie jeszcze pachnie smarami. Jak ktoś lubi takie klimaty, to się w tym odnajdzie. Z maszynowni przechodzi się w zupełnie inny świat, w świat żagli, dlatego że przechodzimy do żagielkoi, a z żagielkoi przenosimy się w zupełnie inną bajkę, do pomieszczeń zajmowanych przez oficerów. Bo o ile studenci wszyscy spali właściwie w dwóch wielkich pomieszczeniach, ponad setka ludzi, to z kolei oficerowie mieli dużo lepsze warunki pracy. Każdy z nich miał swoją kabinę. My pokazujemy cztery takie kabiny na trasie. Dwie z nich nawet udostępniamy bardziej, dlatego że usunęliśmy część ścianek, dzięki temu wstawiliśmy tam szyby, dzięki temu można bardzo fajnie wejrzeć do środka i zobaczyć, że każda kabina posiadała koje z, ze sztormdeską, biurko, umywalkę, jeszcze jakieś szafy. Na prawie zakończenie trasy zwiedzania można zobaczyć salon komendanta, w którym, jak to w każdym salonie komendanta na każdym żaglowcu, są różnego rodzaju nagrody, pamiątki, trofea. One zawsze były gromadzone na Darze. To nie jest tak, że my specjalnie tam zgromadziliśmy teraz te pamiątki. W czasie pływania kapitan chwalił się zapraszanym gościom, w jakich regatach uczestniczył, gdzie dopłynął i to właśnie do tego właśnie służył salon. Na sam koniec trasy można zobaczyć kabiny nawigacyjne, a potem jest możliwość przejścia się po pokładach.